Patrz, jak radość miasta tu przygasła z grafitowym porankiem. Pod brudnymi parkanami światło latarni rozdziera się przez mgłę. Zapłakany chodnik, smutne wrony gości, a żywopłot przestał ćwierkać czule. Nagie drzewa odarte z zieleni, przykryte zapachem zgnilizny. Tu jest mój byt, tu jest mój lęk, tu jest mój ból i krwawiące serce. Nikt nikogo nie chce znać, każdy w swoją stronę ciągnie. Smutne buty krok za krokiem wystukują rytm nam życia. Gdzie ta radość się podziała? Jak w tej chwili się odnaleźć? Gdzie tu wszystko mnie przeraża, a najbardziej to te życie beznadziejne. Tu jest mój byt, tu jest mój lęk, tu jest mój ból i krwawiące serce. Tu jest mój byt, tu jest mój lęk, tu jest mój ból i krwawiące serce.